To. Girls Power.
Yeah, yeah, stuk podbija po fotę. Przestań rzucać głupie teksty, nie jestem przedmiotem.
Nie, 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 nie,
Yeah, yeah, stuk podbija po fotę. Przestań rzucać głupie teksty, nie jestem przedmiotem.
nie, nie, nie jestem jak każda. Mam jednego chłopa i jestem lojalna.
Girls power, moje laski górą robią win.
Wszędzie, gdzie
Ja pierdolę, taki beat, człowieku, nie?
tylko pojawią się, to tam jest
To jest, to jest kurwa grzech.
Drip, drip, zawsze najlepszy styl. Nawyki w naszych sercach. Girls power win. Girls power, moje laski górą robią win.
Wszędzie, gdzie tylko pojawią się, to tam jest drip.
Drip, drip, zawsze najlepszy styl.
Ktoś wygłupił pominięcie piosenki.
Nawyki w naszych sercach.
Mam nadzieję, że sam Pekos był aktywny,
Girls power win.
Wjeżdżam z nimi tu jak Queen, korona nie spadła mi.
bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
Dalej jesteśmy normalne, mamy dobre wartości.
Omega.
Ciągle nowe
Ale poskładane barsy, ja pierdolę, niesamowite, kurwa.
trudności, z nimi radzę sobie jak nikt. Razem
Trudności! Panami, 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 kurwa.
jesteśmy silniejsze, ja i moje księżniczki.
Księżniczki, księżniczki, jestem kurwa mi, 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 kurwa.
Co by się nie działo, zawsze jesteśmy najlepsze. To dzięki nam mają znowu o czym gadać na mieście. Na szczęście.
Jeszcze nie odwaliła palma. To nie ego, to pewność siebie, no i prawda. Yeah, yeah, yeah.
Girls power, moje laski górą robią win.
Wszędzie, gdzie tylko pojawią się, to tam jest drip.
Drip, drip, zawsze najlepszy styl. Nawyki w naszych sercach. Girls power win. Girls power, moje laski
Girls Power Win. Kurwa, ten tekst jest losowo wygenerowany, mam wrażenie.
górą robią win.
Wszędzie, gdzie
Robią win.
tylko pojawią się, to tam jest drip.
Drip, drip, zawsze najlepszy styl. Nawyki w naszych sercach. Girls power win. Słodkie jak cukierki.
Nie dla nas są sukienki. Sukienki.
Zobaczcie, jaki piękny.
Bez wybiegu też modelki.
Słodkie jak cukierki.
Nie dla nas są sukienki.
Zobaczcie, jaki piękny.
Bez wybiegu też modelki.
Girls power, moje
<laughs> Biegały! Co ty pierdolisz, chłopie?
laski górą robią win.
Wszędzie, gdzie tylko pojawią się, to tam jest drip.
Drip, drip, zawsze najlepszy styl. Nawyki w Naszych sercach. Girls power win. Girls power, moje laski górą robią win.
Ja pierdolę, ten beat jest tak ku- O Boże. Clear Mind, dlaczego im to dałeś, kurwa, nie?
Wszędzie, gdzie tylko pojawią się, to tam jest drip.
Dla was ta piosenka to hit czy kit? Hit, sub, like, kit.
Zawsze najlepszy styl. Nawyki w naszych
<laughs> Hit, sub. Zero subów. <laughs> Zero subów, widzowie, zero subów niestety zostało dostarczone.